Paweł Chmielewski, PCh24TV. Szczęść Boże. Witam szanowni Państwo w programie Jaka jest prawda, a moim rozmówcą jest redaktor naczelny portalu tysol.pl, pan redaktor Cezary Krysztopa. Dzień dobry, szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Szanowni Państwo, jak zwykle na samym początku zachęcam do tego, żeby naszą telewizję wspierać. Nie mamy żadnych dotacji, nie utrzymujemy żadnych relacji, ani żadnych pieniędzy nie mamy od wielkich korporacji międzynarodowych. Istniejemy tylko dzięki Państwu. Jeżeli chcą Państwo, żebyśmy mogli istnieć dalej, proszę o wsparcie. Jak go można udzielać, jest rozpisane pod tym nagraniem. Panie redaktorze, dzisiaj pojawiła się informacja, że posiedzenie Sejmu na wniosek Prawa i Sprawiedliwości zostało przesunięte o 2 tygodnie. Czas polityczny jest naprawdę gorący. Jak pan myśli, co się za tym kryje? Dlaczego rządząca partia nie chce teraz obradować, przesuwa to posiedzenie?
Obawiam się, że może mieć to związek z brakiem publikacji wyroku Trybunału Konstytucyjnego w sprawie niekonstytucyjności przesłanki eugenicznej. To już sugerowała pani Emilewicz w Gościu Wiadomości w Polsacie, mówiąc, że ta publikacja może zostać przesunięta. Tymczasem Rządowe Biuro Legislacji, jeżeli dobrze pamiętam, mówiło, że ten wyrok powinien być opublikowany do 2 listopada, w związku z czym można by domniemywać, że ten czas jest Prawu i Sprawiedliwości, rządowi, nie wiem, jakiejś frakcji w Prawie i Sprawiedliwości potrzebny do tego, żeby jak nie wiem, no, trudno tego nie postrzegać jako próbę wyrwania zębów temu wyrokowi, bo wyrok jest dosyć jasny i nie widzę powodów, żeby go nie publikować. On powinien zostać opublikowany. A przyszła ustawa ma być zgodna z tym wyrokiem.
No właśnie, ale na razie jest tylko jedna propozycja ustawowa, którą przedstawił pan prezydent Andrzej Duda i ona z tym wyrokiem bynajmniej zgodna nie jest, bo postuluje jednak jakąś segregację chorych dzieci. I te mniej chore, które mogą jeszcze potem żyć, miałyby być chronione, a te bardzo chore według lekarzy, które na życie według lekarzy szans nie mają po narodzeniach, miałyby być dalej zgodnie z prawem zabijane. Jak pan redaktor ocenia, że pan prezydent Andrzej Duda już nie tylko ustawę niemoralną z perspektywy katolickiej proponuje, ale też niezgodną, jak wszystko na to wskazuje, z tym orzeczeniem Trybunału?
Z drugiej strony trzeba oddać panu prezydentowi, że jest w zasadzie jedynym, który jest aktywny w tej sprawie, to znaczy cokolwiek zrobił w sensie politycznym. Ja też rozumiem taką potrzebę polityczną poszukania jakiejś takiej formuły, która pozwoli przetrwać temu wyrokowi. Natomiast Nie jestem prawnikiem, no ale mnie również się wydaje, że propozycja pana prezydenta no nie jest do końca zgodna z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego. Ja ją traktuję raczej jako jakieś wejście do dyskusji. Ja rozumiem, że czym innym, nie czym innym, ale powiedzmy, że innym etapem jest wyrok Trybunału Konstytucyjnego, innym etapem jest późniejsza zmiana ustawy na podstawie wyroku Trybunału Konstytucyjnego, natomiast ustawa ma być zgodna z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego.
No właśnie, no bo słyszymy przecież od kilku lat takie różne sarkania, narzekania, krzyki opozycji, że Trybunał Konstytucyjny został zniszczony, a teraz no trochę taka sytuacja ironiczna, można by było powiedzieć, jest orzeczenie Trybunału, a sama ta władza, która jest oskarżana o zniszczenie Trybunału, nie chce najwyraźniej tego orzeczenia ani opublikować, ani później go chyba wykonać.
Niewątpliwie jest to sytuacja szkodliwa na różnych poziomach i jedną z poziomów szkodliwości tej sytuacji jest to, że obniża zaufanie do Trybunału Konstytucyjnego, jeżeli się nie publikuje jego wyroku, to znaczy jeżeli nie ma rząd szacunku do Trybunału Konstytucyjnego na tyle, żeby opublikować ten wyrok, tylko <laughs> zaczyna jakieś dziwne chocki, to dlaczego mieliby mieć zaufanie do takiego Trybunału obywatele? No to jest uderzanie w instytucję, którą moim zdaniem z trudem udało się wyrwać z pazurów nadzwyczajnej kasty. To nie jest dobra sytuacja, to jest zła sytuacja.
Różni przedstawiciele Zjednoczonej Prawicy, partii wchodzących w jej skład, mówią, że to orzeczenie Trybunału zapadło w złym momencie, bo teraz jest pandemia, są wielkie protesty i tak dalej. Ja się zgadzam, że ono zapadło w złym momencie, ponieważ mogło było zapaść już kilka lat temu, wtedy, gdy po raz pierwszy posłowie, ponad 100 posłów, wniosek do Trybunału złożyli. Jak pan uważa, czy to był jakiś polityczny zamysł, taki celowy rządzącej partii, żeby skłonić Trybunał, aby właśnie teraz się tym orzeczeniem zająć w trakcie tej pandemii, może w nadziei na to, że to jakoś powstrzyma te prawdopodobne, przewidywane, jak widzimy, faktyczne protesty uliczne?
To, co się dzieje w tej chwili, sprawia wrażenie, jakby nie było w tym tego zamysłu. To raczej wygląda na to, że po prostu doszedł jakiś moment, który był wyznaczony przez prezes Przyłębską na procedowanie tej sprawy, która jest oczywista w kontekście i wcześniejszego orzecznictwa Trybunałów Konstytucyjnych na temat innych przesłanek ustawy aborcyjnej. I przyszedł ten moment i nikt się nie połapał w konsekwencjach, ale rzeczywiście ma pan redaktor rację, że po pierwsze, gdyby od 2015 roku nie udawano, że nie ma problemu, tylko zajęto się tym problemem, czy na zasadzie wniosku do Trybunału Konstytucyjnego czy zmiany ustawy, to już wszystko jedno, to prawdopodobnie bylibyśmy już dawno po wszystkich protestach i bylibyśmy przyzwyczajeni do nowej sytuacji. A gdyby, nawet jeżeli od razu by się tym nie zajęto, ale gdyby wtedy rozpoczęto działania edukacyjne i takie przygotowawcze, to znaczy na przykład przygotowano jakiś taki, ja wiem, że istnieje program Za życiem oczywiście, ale no nie wiem, no, do wielkiej przemiany w tym zakresie się nie przyczynił, w związku z czym można byłoby domniemywać, że ma po prostu za wąski zakres albo się nie przebił. W związku z czym, jeżeli by przygotowywano społeczeństwo do tego, że taka zmiana ma nastąpić przy pomocy matkom, które rodzą chore dzieci, różnego rodzaju programów pomocowych i tak dalej, to myślę, że dzisiaj bylibyśmy w zupełnie innym momencie. Gdyby myślano o tym, że przegrywamy wojnę kulturową, przegrywamy wojnę o młodzież, a nie udawano, że tak jak jest, tak może być i w sumie nic wielkiego się nie dzieje, a ewentualnie damy im później jakąś piątkę dla zwierząt, to będą po naszej stronie, to dzisiaj być może bylibyśmy w zupełnie innym momencie, ponieważ dzisiaj młodzież przez ileś lat wychowywana przez memy, przez filmiki na YouTubie, przez Jurka Owsiaka, przez, nie wiem, tam Stonogę, czy kto tam jeszcze, przepraszam, jeszcze przez Jaruzelski ZNP w szkołach, dzisiaj jest no, taka, jaka jest, to znaczy trudno mieć o to do niej pretensje, jest jak to młodzież skłonna do buntu i łatwa w manipulacji, w związku z czym jest przez kulturowych barbarzyńców wykorzystywana w jej grze.
A uważa pan, że dobrze działał polski rząd, że tych protestów masowych młodzieży przede wszystkim nie tłumił, tylko pozwalał się, można powiedzieć, wyszaleć tej młodzieży? Ja słyszałem, sam premier mówił, że to po prostu ludzie młodzi, więc tutaj nie chcieliśmy ostro reagować. Właściwa to postawa?
To ja powiem w ten sposób. Już sama postawa policji, która no, wobec bojówkarzy lewackich, którzy atakowali kościoły, wobec tych, którzy atakowali wiernych, którzy zakłócali msze i tak dalej, była, no nie mówię, że w każdym przypadku, bo to nie zawsze się tak było, ale w wielu przypadkach była dosyć bierna, a później szefowie policji chwalili się tym, że złapali iluś tam pseudokibiców, absolutnie unikając słowa antifa czy lewaccy bojówkarze. To już to świadczy o tym, że niezależnie od tego, jakie przesłanki przyświecały temu, żeby tych protestów nie traktować tak, jak na to zasługiwały, bo ja uważam, że każdy ma prawo protestować, ale jednak no, również wszystkich obowiązuje prawo w sprawie epidemii, wszystkich obowiązuje zakaz czynów których dokonują wandale, zakazuje zakaz naruszania, jest zakaz naruszania cielesnej integralności innych, w związku z czym nie ma, nawet nie o to chodzi, czy oni te protesty tłumili, czy nie, tylko głównie chodzi o to, że nierówno podchodzą do różnych grup społecznych. I teraz wielką weryfikacją ich intencji w zakresie choćby stosunku do młodzieży, bardzo proszę, będzie stosunek do Marszu Niepodległości, który się 11 listopada odbędzie i rozumiem, że jeżeli będą użyte te same argumenty przez organizatorów, czy to, że to jest zgromadzenie spontaniczne i tak dalej, i tak dalej, to rozumiem, że nikt ich nie będzie zaczepiał i będą mogli sobie spokojnie przejść przez ulicę Warszawy. Może
Tutaj Rafał Trzaskowski już sugeruje, że jakieś kłody pod nogi będzie organizatorom i uczestnikom rzucał. Zobaczymy, co z tego wyniknie, ale panie redaktorze, te protesty chyba jakiś skutek społeczny odnoszą, przynajmniej taki krótkodystansowy, nie tylko ze względu na to, co teraz proponuje prezydent Duda czy inni politycy, ale jak wyglądają sondaże, bo od kilku dni jesteśmy, można powiedzieć, epatowani rozmaitymi sondażami. We wszystkich Prawo i Sprawiedliwości leci, a wzrasta Koalicji Obywatelskiej i Szymonowi Hołowni. Jak pan przyjmuje te sondaże? Są wiarygodne czy niewiarygodne? Czy spodziewał się pan takich właśnie sondaży po tym orzeczeniu Trybunału?
generalnie, szczerze mówiąc, z wielkim dystansem podchodzę do sondaży wszelkich, naprawdę, również amerykańskich odnośnie amerykańskich wyborów. No, często być może są wiarygodnym probierzem, ale kiedy indziej znowuż mam wrażenie, że są narzędziem wpływu na opinię publiczną niż jego badania. W związku po pierwsze, zakładam, że może nie być tak do końca, jak pokazują sondaże, ale po drugie, no chyba nie Platforma Obywatelska i nie Koalicja Obywatelska zyskuje, tylko Szymon Hołownia, a Prawo i Sprawiedliwość nie przegrywa tak naprawdę z opozycją, a rzeczywiście tak może być, że traci poparcie, a tak naprawdę przegrywa z samym sobą, bo opozycja, sklejając się z ulicznymi dzikusami, tak naprawdę dokonuje tego samego błędu, którego szereg już dokonała od 2015 roku, czyli no tak groteskizuje jakby protesty i niezależnie od tego, czego te protesty dotyczą, czy to dzików, czy to czegoś tam jeszcze, nie wiem, kurników, czy różnych innych rzeczy, to ostatecznie zawsze te protesty przejmuje ta sama szuria, która zamienia je w jakąś parodię. No i tym razem też tak się dzieje i te protesty tak samo, mówiąc kolokwialnie, zdychają jak wszystkie poprzednie, ale Prawo i Sprawiedliwość nie traci przez to, tylko traci przez to, że traci zaufanie, miotając się od ściany do ściany, od piątki dla zwierząt do sprzeciwu wobec aborcji eugenicznej, ale też No jakby, no, wykonując takie ruchy, które no, nie powodują zwiększenia zaufania w społeczeństwie, jak choćby to niepublikowanie wyroku Trybunału Konstytucyjnego. No, trudno, żeby to porywało kogokolwiek albo żeby budziło zaufanie. No, nie budzi i nie wzbudzi, podejrzewam.
A jak pan redaktor ocenia postawę, jaką zajęła w tej sprawie aborcji eugenicznej Konfederacja? Bo tutaj mam wrażenie taki jednak bardzo poważny podział. Korwin Wolność za aborcją eugeniczną do pewnego stopnia, Ruch Narodowy, poseł Braun, Grzegorz Braun przeciwko aborcji eugenicznej. Bardzo poważny spór wewnątrz jednego ugrupowania.
Znaczy ja z jednej strony próbuję unikać analiz politycznych takich antagonizujących, bo staram się jakoś tam jednoczyć ludzi, którzy próbują coś zrobić w zakresie uratowania tego wyroku Trybunału Konstytucyjnego. To są różni ludzie i to są różni ludzie kojarzący się albo odwołujący się do głosowania na PiS, albo tacy, którzy się odwołują może do głosowania na Konfederację i żadnych z nich nie chcę urazić. Natomiast skoro już <laughs> zanalizowałem tutaj sytuację PiS, to byłoby nieuczciwością z mojej strony, gdybym nie odniósł się do sytuacji Konfederacji. No, sytuacja Konfederacji jest trochę dziwna moim zdaniem, bo trudno nie zauważyć, że no, chociaż tak jak mówię, konkretni działacze, a nawet konkretni politycy są bardzo aktywni, to nie wolno im tego odebrać. Natomiast Konfederacja jako siła polityczna, jako partia z logotypem i tak dalej, nie jest obecna w tym sporze. Ja nie widzę jej obecności. Ona jest bardzo aktywna na przykład w kwestii kwestionowania maseczek i tak dalej, ale w kwestii obrony wyroku Trybunału Konstytucyjnego jej nie widzę, w związku z czym no, mogę się tylko domyślać, że no, istnieje jakiś poważny rozdźwięk w Konfederacji w tej sprawie, co jest o tyle dziwne, że jeżeli dobrze pamiętam, to chyba wszyscy posłowie Konfederacji podpisali się pod wnioskiem do Trybunału Konstytucyjnego.
No tak, no tego rozdźwięku nawet domyślać się nie trzeba, on jest jakby jawny, no bo mamy całkowicie sprzeczne ze sobą stanowiska Ruchu Narodowego i posła Grzegorza Brauna ze stanowiskiem Korwina Wolności.
Tak, to trzeba odróżnić. Tak.
No ale zostawiając Konfederację, panie redaktorze, a jak pan patrzy na jakieś szanse polityczne strajku kobiet? No bo Marta Lempart tu wygłasza naprawdę niezwykle płomienne i takie buńczuczne zapowiedzi. Chciałaby obalić rząd, jak rozumiem, tutaj też jest jakaś intencja polityczna za tym. Czy ma Marta Lempart, czy ma strajk kobiet w pańskiej ocenie szansę na to, żeby zbudować jakiś trwały polityczny ruch w naszym kraju?
Marta Lempart może sobie z koleżankami flaszkę obalić, natomiast nie sądzę, żeby miała jakiekolwiek szansę na budowę trwałego ruchu społecznego, ponieważ już Partia Kobiet była i sobie nie poradziła i usiłowanie dzielenia ludzi na podstawie tego, co noszą w spodniach czy w spódnicach, jakoś się nie sprawdziło do tej pory i podejrzewam, że się nie sprawdzi. A już pomijam fakt takich dosyć absurdalnych żądań tej Rady Konsultacyjnej. <laughs> Ciekawie się to kojarzy z tą samą nazwą Rady Konsultacyjnej pana generała Jaruzelskiego swego czasu.
I no nie sądzę, żeby to miało przełożenie na jakiś wielki ruch społeczny, aczkolwiek wydaje mi się, że wąskie ławki partyjne spowodują, że czy to Klementyna Suchanow ze swoim <laughs> energicznym, dosyć kabaretowym sposobem bycia czy podobny styl bycia Marty Lempart powodują, że one zapewne zostaną zagospodarowane na jakichś listach wyborczych, osiągną jakieś tam wyniki, będą takimi samymi białymi misiami jak wielu innych celebrytów i chwilowych liderów społecznych, którzy znaleźli się na listach wyborczych różnych partii, ale no nie są tam jakoś szczególnie zauważalni.
A widzimy na ulicach teraz, może już nie widzimy, bo mam wrażenie trochę jednak już ta płomienność tych protestów wygasa, albo nawet już wygasła, ale widzieliśmy jednak dziesiątki tysięcy, jeżeli nie setki tysięcy młodzieży. Mówił pan zresztą redaktor sam o tym. Jak pan myśli, co powinna dzisiaj zrobić prawica, co powinien zrobić Kościół katolicki, żeby tę młodzież, nie wiem, czy da się ją odzyskać, ale jednak przynajmniej przesunąć ją z tych skrajnie lewicowych postaw gdzieś bliżej centrum, czy po prostu bliżej jakichś racjonalnych postulatów. Da się jeszcze tych ludzi odzyskać?
Oczywiście, że się da. Historia nigdy się wbrew temu, co twierdzą niektórzy, nie kończy. Młodzi ludzie są podatni na kształtowanie i na tym polega wychowanie, żeby kształtować ich w sposób prawidłowy. A jak na razie, no tak jak powiedziałem, no wychowaniem młodzieży, mówiąc w cudzysłowie, zajmują się memy, YouTube, Jerzy Owsiak i Jaruzelski ZNP. W związku z czym, no, jeżeli strona konserwatywna abdykuje z tej strefy, to też jest postulat młodzieżówki PiS-u, która mówi, nie uczestniczymy w wojnie kulturowej, bo po co tam, już wszystko stracone. No, nigdy nie jest wszystko stracone. Nawet po rozbiorach Polska wróciła i tak teraz nie można mówić, że jest wszystko stracone, bo nic nie jest stracone. Ciągle trwa gra, do końca świata będzie trwała. W związku z czym dzisiaj mamy obowiązek, tak jak uważam, że od dawna mieliśmy obowiązek wychowywania tej młodzieży, pokazywania jej właściwych wzorców i tak dalej, ale nie na takiej zasadzie, że nie wiem, będziemy jakieś bzdetne i mało, że tak powiem, porywające i mało seksowne w jakimś sensie materiały historyczne pokazywali, tylko musimy do nich mówić ich językiem, musimy się nauczyć ich języka. Dlaczego młodzież swego czasu chodziła najczęściej w koszulkach z żołnierzami wyklętymi? No przecież nie dlatego, że istniał jakiś, nie wiem, system propagandy, który opowiadał im historię, tylko dlatego, że na przykład raperzy odwoływali się do pamięci o żołnierzach wyklętych. To są metody docierania do młodzieży i no, nie chcę się chwalić, ale powiedzmy, że my w tygodniku Solidarność próbujemy, no oczywiście w jakimś tam niewielkim zakresie, bo nie dysponujemy jakimiś wielkimi funduszami i tak dalej, ale na tyle, na ile potrafimy, odwoływać się do języka, który zrozumiałego również przez młodzież, czyli na przykład robić wystawy komiksowe i tak dalej. A to, że potrafią to również struktury państwa, to udowodniły przy okazji na przykład filmu Niezwyciężeni, który był wielkim sukcesem i zastanawiam się, dlaczego nikt nie poszedł tym tropem, dlaczego później to spsiało wszystko i, że tak powiem, nie było w żaden sposób rozwijane. To jest właściwy kierunek i to jest jedyna metoda na to, żeby w przyszłości młodzież, nie to, że była prawicowa, bo to nie o to chodzi, żeby była różna i żeby, że tak powiem, dysponowała własnym aparatem weryfikacji świata, który go otacza, żeby potrafiła myśleć własnymi myślami, a nie myślami z supermarketu Sorosza.
Ostatnie moje pytanie, panie redaktorze. Zaczęliśmy od przełożenia posiedzenia Sejmu, ale nie tylko ono zostało przełożone, bo przełożono także kongres samej partii Prawo i Sprawiedliwość. Nie chcę wnikać w to, dlaczego został ten kongres przełożony, ale także na pańskim portalu pojawiła się taka informacja z wypowiedzią pana Marka Suskiego o tym, czy prezes PiS Jarosław Kaczyński będzie kolejny raz kandydował na prezesa swojej partii. Powinien pańskim zdaniem kandydować? Pytam dlatego, że coraz więcej dzisiaj mamy głosów. Ja wiem, że takie głosy są od dawna, ale dzisiaj jest tego naprawdę sporo, że prezes sobie już w partii nie radzi. A piątka dla zwierząt, teraz ten wielki kryzys, aborcje, tarcia w Zjednoczonej Prawicy. Czy Jarosław Kaczyński pańskim zdaniem utrzyma, doprowadzi tą Zjednoczoną Prawicę w całości do kolejnych wyborów?
Ja myślę, że aczkolwiek oczywiście nie chcę tutaj za PiS, którego członkiem nie jestem, mówić, natomiast wydaje mi się, że Jarosław Kaczyński jest jeszcze szansą na utrzymanie spójności Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ nikt inny tej spójności nie utrzyma i jeżeli rzeczywiście tak jest, że no nie wiem, ostatnie kryzysy są objawem, nie wiem, też może jakiejś słabości Jarosława Kaczyńskiego, to nie widzę tutaj żadnych jego następców, a tych, których być może czasami wskazują media, czy w nieoficjalnych wypowiedziach politycy Prawa i Sprawiedliwości, to mam wrażenie, że grają raczej na rozpad Prawa i Sprawiedliwości niż na jego spójność, więc Jarosław Kaczyński być może dał sobie jeszcze trochę czasu, żeby sprawę przemyśleć i być może ukształtować przyszłość Prawa i Sprawiedliwości trochę inaczej niż się ostatnio wydawało.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, za rozmowę, za pański komentarz. Naszym widzom bardzo dziękuję za uwagę i raz jeszcze zachęcam do tego, żeby naszą telewizję wspierać. Raz jeszcze dziękując, z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.